Byliśmy, ten serducho.
A, dobra.
A, i Sezolus działa już. Chyba że... A nie, czekaj, Freezer, ty byłeś z nami, byłeś. Dobra, nieważne.
Ale melodyjka tutaj jest zarąbista.
O Boże. Invert.
No.
O, mam tarczę. A, bo w tamtej pierwszej zginęłem.
A, no tak, bo
<laughs> Ja mówię, o co chodzi, skoro mam tarczę?
Co tu się robi?
Co zniknął na koniec rundy?
Ja?
No,
Nie, nie zostałem.
No zniknąłeś na koniec rundy, dosłownie.
Może jestem... Nie, nie jestem tym, co znika.
Nie, nie, to tym, kto znika, jest to inny. No dobra, sorry.
Mów, Marmolatka, co widziałaś, mimo że nic nie widziałaś.
<laughs> Nie widziałam wcale Lucka i wcale za nim nie biegłam przez cały, cały czas.
Mhm.
A, czyli ty go zabiłaś?
Okay.
Nie, on upadł przy mnie, więc stawiam na tego, na Warlocka.
A, Warlock.
Nie, bo chodziłam przy nim cały czas, więc zawsze jak dostał tego, to cosia, to zawsze mógł zostać zabity.
A patrz na tobie, czy blisko, jak czy jak?
Blisko.
A kto mógł tego to cosia zostawić?
Nie, ja wam powiem pewnie, ja to podejrzewam,
Może być szeryf też, no też tak mi się wydaje.
Tak, Lucek na szeryfie się wywalił.
Jak zobaczył, że za nim gonisz.
Może.
Tak.
<laughs> Mogło tak być.
To tak w tej rundzie, ja chciałem cię strzelić, ale ci odpuściłem, a ty we mnie strzeliłaś.
Jak
On tak samo pomyślał.
Jesteś ślepym człowiekiem, to nie widzisz, to nie zatrzymasz się, byś go stratowała po prostu, więc musiał.
Chciałem powiedzieć, że nie jestem impo, bo nitka żyje.
Powiem tylko, że umarł z laską w dupie.
Aha.
<laughs> A się odezwał z zagrobu.
Zazdro.
Także nie wiem, co tam się wydarzyło. Mijaliśmy Sylweksa na pewno. Więcej rzeczy nie widziałam.
Ale to jest bardzo podejrzane, że to Lucek nie żyje, nie?
No w chuj, <laughs> wiem.
Jest.
Znaczy nie, to wcale nie jest podejrzane, sorry. Przejęzyczyłam się.
Jak mnie wyrzucicie, to ja nawet tego nie zobaczę.
Jak to?
Ale poczujesz za to.
Mówisz, że ta laska wejdzie też we mnie.
Nitka?
<laughs> Może przejść na wylot.
Uf. To kto następny?
Nitka.
Kto chce następny umrzeć, robiąc to, co kocha?
Nitka.
Dobra, dawaj tu, chodź tu, cukier.
Dobra, co my robimy? Ale to jest zarąbiste, to serce, ta muzyka, ten dźwięk, wow. O, freezer tutaj. Karcioszka. Co my tu jeszcze mamy? A, to z drugiego pomieszczenia, okej.
Nie wiem, chodzi, kurwa.
O, tu nie ma przejścia.
Kanapkę robisz.
O, jest ten.
Kanapkę?
Tak.
Posłuchajcie tej melodii, jaka jest zarąbista.
Talerz?
Znaczy no, kanapkę.
Okej. Światła są. Jak się naprawia światło? A chyba to są. A nie.
Jak w życiu. Tylko składniki trochę.
A, bo ja jestem swaperem, dlatego nie mogę naprawić świateł. Ale jestem ząg. Marmolada, nie zabijaj mnie.
Ja pierdolę. Mam nadzieję, że się zabija kanapka.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Poproszę wszystkich lokacje.
Robię kanapkę, jak słychać.
Po kolei.
Ja jestem, jak jest depozyt, to tam niżej w korytarzu, tym jeszcze niżej. Jak się z centrala na lewo schodzi.
Mhm.
Ktoś może potwierdzić?
Chyba nie, z nikim się dużo nie widziałem. O, Colson istnieje. Z nikim się długo nie widziałem.
Dobrze.
Bez kitu, koala, fajne to by było, no. O, bez kitu, zajebiste to by było.
Dalej, Sylwek.
Jestem po lewej stronie od Central.
O, to tu gdzieś.
No to powinniście widzieć razem.
Który też nie widziałem, ale też nie będę mówił do przodu, bo chyba coś tam były światła zgaszone.
Ale już są chyba naprawione od jakiegoś czasu.
No są. Więc Sylwek i Sozoś nie widzą, są po lewej od centralu.
Ja się widziałem.
Ja jestem w... Boże, to prawo dół, nie widzę dokładnie, jak to się nazywa, bo mi zasłania tego.
No to jesteś ze mną i robię.
Bufet.
Bufet, tak, w bufecie robiłem kanapkę razem z Najraną.
To prawda.
Marmolada?
Jitka, ty mnie widziałeś, ja ciebie nie.
Ale kiedy?
Nie wiem, nie szłam za tobą całą <laughs> rundę. Potem zgasły światła i poszłam na zapalić światła i była tam Karinka.
That's true.
Znaczy wiem, że mnie goniłaś, ale dobra. Karinka.
No, jestem praktycznie tam, gdzie marmolada przy kontrolsach.
Dobra, Najarana.
No ze mną.
No mówiłam, kanapka.
W bufecie.
Co za możesz przypomnieć, gdzie ty byłeś?
A na lewo centrala.
Lewo
Dobra, czyli jednak to był Colson, chciał mnie zabić, dobra. To by się zgadzało. Ich lokacja, okej. Coś ta marmolatka mnie tak dziwnie goniła.
Ma ktoś gdzieś wypisane na jakiejś stronie, co robią rolę?
Ale ona nie
Smacznego,
Czujesz mnie
może gonić, bo jeszcze
koala.
tego.
ona losowo biegnie po prostu. I akurat się przypadkowo pewnie złożyło.
Widzisz tego ducha nade mną? To Lucek i on mi mówi, gdzie iść.
Na Daisy mnie wskazuje.
No znalazłam ją.
Kiedyś można tu było podejrzeć jakieś role na grze.
Dobra,
Czy teraz to dalej jest?
No teraz nie mogę właśnie, klikam.
Tak, masz po prawej i po prawej masz ustawienia i tutaj w ustawieniach możesz zobaczyć co jest i jak.
Ja po angielskiemu nie potrafię, co ty?
Aha, no to już no to nic nie poradzę.
dobra, tak czy też siak. Tak czy też siak, Olson mnie próbował zgadnąć, ale mu nie wyszło i nie powiem, dlaczego mnie próbował zgadnąć, dlaczego myślał, że jestem kim jestem.
Po polsku?
Dobra.
Czyli zabójca nie żyje w każdym razie, tak?
Można tak, można skipnąć. Chyba że to Sozo, bo ciało było na górze po prawej, a Sozo był
Nie jest dobrze.
Na górze po prawej.
po lewej.
No to Sozo i Sylwek czy nie potwierdzają, bynajmniej byli w tym samym miejscu.
Sozo był pod depozytem.
Znaczy pewnie byliśmy w tym samym korytarzu, ale w innym odległości.
No, wszyscy skipnęli? Dobra, co my idziemy zrobić?
Gówno.
Mapka, poproszę mapkę. A wiecie co? Ja sobie postoję tutaj jedną rundkę. Znikniemy sobie. No, znikaj, halo. Czemu ja chyba znikałam, czy mi się wydawało. Nie mam tego? You are hard to see when... No, ej, czemu to nie działa? Ej no, moja umiejętność nie działa. Bez sensu. Bez sensu.
<laughs>
I Sugar, jak się odezwałeś, bo marmolada cię zabiła, to kopa w dupa dostaniesz. Kopa w dupę. No. Gdzie jest to ciało? Nie wiem.
Jej, więcej trupów.
Jak ty kurwa, jak to się zamyka? Co to jest?
Takiego.
Jak ten central się zamyka? Z jakiego powodu? To jakiś jest sabotaż?
To są drzwi, to są drzwi po prostu.
Co to jest? Ale ja nie mogę ich otworzyć, to one się po prostu otwierają po jakimś czasie.
Tak, one się same.
O kurwa.
Mhm, tak, to są jak na Skeldzie bodajże.
Okej.
Dobra, ciało jest w centralu. Był tam, zostawiałam tam marmoladę i Sugara. I ogólnie to ja sprawdzałam, w ogóle nie działa mi mój modifier, albo jest coś z ustawieniami nie tak, bo jestem kameleonem, a nie mogłam
Mhm.
Działa, działa.
zniknąć. Jak?
Znikasz. Znikałaś w poprzedniej rundzie, w pierwszej zniknęłaś.
A w tej stałam na tobie i na marmo...
W tej stałaś i nie zniknęłaś, nie wiem
Zniknęłaś.
No
czemu.
Ja biegłam za tobą cały
właśnie.
Może w centralu to nie działa na przykład, nie wiem, bo tam jest ten...
czas, cię widziałam i nagle...
Nie wiem, to nie wiem czemu miałby nie działać w sumie.
Nie, Karinka, powiem ci tak, zniknęła.
Ja ją widziałem.
Ja biegłam za nią cały czas, a potem nagle jeb i jej nie ma.
Ale to ona znika, jak jest stoi w miejscu.
Jak się nie ruszam.
Aha.
Więc ja nie wiem.
Nie wiem, dziwne to było. W każdym razie, no, marmoladka, Sugar Sus.
Może musisz się najpierw ruszyć, a potem...
Znaczy, no ja biegałem za wami i zamknęły mi się drzwi, więc nie wiem.
No bo Sugar tutaj wydał jakiś dziwny dźwięk, więc powróciłam się, żeby zobaczyć, co tam się wydarzyło.
Bo się kurwa jakieś mi kolce się pojawiły przed twarzą.
A kolce to jest ten, to jest...
Drzwi.
Drzwi na centralu.
A na początku muszę się ruszyć.
Znaczy to nie są takie...
Okej.
Tak mi się wydaje.
A, okej.
Jak byłem tutaj impostorem, to...
Ale wydawało mi się, że się ruszyłam mimo wszystko.
Nie, stałaś cały czas sam, tylko dopiero potem pobiegłaś na dół.
Tak?
A w centralu, tak?
Okej, ta sprawa rozwiązana.
W centralu jest ciałko.
No. No tutaj no to coś mocno marmoladka drugi raz tam najpierw Luckowi tą laskę wsadziła w dupsko.
True.
<laughs>
True. Kind of true.
Ja nie
No ale nie mam
A gdzie
mogę wejść, ale...
jakby na to dowodów.
jest Sylwex i gdzie jest Sozo?
Ja skończyłem z bufetu wybiegłem, zrobiłem kanapkę. Podzieliłbym się, ale...
O, Sylwex?
Przy kontrolach pierwszy.
Przy kontrolcach? A skąd dobiegłeś?
Nie było tam.
Niemożliwe, bo ja jestem tutaj i cię nie ma.
Skąd znalazłeś się przy kontrolsach, Sylwuś? Nie wiem, jak tu wenty chodzą.
Są dwa kontrolsy, pamiętajcie.
On powiedział przy pierwszych.
Kontrolsy. A, okej.
Też jestem zdziwiony, że też powiedziałeś też coś tam wcześniej kontrolach, przy czym ja samemu cię też nie widziałem.
No, jak się tam znalazłeś?
Akurat.
Ale gdzie ty jesteś? Skąd przybiegłeś do kontrolsów?
Od centrali.
Ale ty tam nie...
No to Sylwek skręci, Sylwek skręci.
Coś kręci, no. Dobra,
Tam
Sylwek
ja na razie
skręci.
skręci, bo weszłam,
skipuję, ale...
Ja nie.
zdążyłam wejść do kontrolsów jedynki.
Ja na niego zagłosowałem.
Ja też.
Zaraz się okaże, że Sylwek znowu jest jesterem i nas tak ładnie robi.
No i widziałam go, jak Lucek padał.
W bambuko.
No, podejrzewam.
No dobra. Idę w końcu robić te taski. Chociaż na taski to my... Oho. Dobra, gdzie tu jest teraz ten...
Mam nadzieję, że jak ten dźwięk deptania po podłodze, to ktoś to nagrywał w prawdziwym życiu, jak deptał po zwłokach.
To chyba z dołu muszę iść?
Tak to było. Oddany prawie.
Ej, to chyba nie jest z dołu. A może i z dołu?
Gdzie jest ten sabotaż?
Kurde, to jednak nie tu. Jeszcze nie naprawiałam sabotażu na tej mapie.
Pewnie w sumie serce to pewnie serce? Gdzieś tam?
Kurczę. Nie wiem, gdzie to się idzie.
Może przegrali.
A, na górę pewnie, dobra. Okej. Co tu się robi, pres? Aha.
A, bo to jest reaktor. Okej, to chyba przegraliśmy.
A, dobra.
<laughs> O!
O.
A, faktycznie się nie, teraz przestałam.
Bohaterowie.
Dobra, tu stoję. Zobaczymy, co się będzie. O, Sugar biegnie. <laughs> Ale nie stakuj się ze mną, bo jak mnie ktoś zabije, ciebie zabije, to może mnie zabić. Dobra, teraz faktycznie zniknęłam. Sugar przynęta. Nie, pobiegł sobie. Sozo poszedł na lewo. Nie no, na taski to już i tak nie ma szans wygrać chyba. Dobra, idę. Whatever. Idziemy zobaczyć zaraz, czy ktoś... Tu się ruszają się wszyscy, czy się nie ruszają. W depozycie są dwie osoby. Greenhouse jest jedna osoba. Co tam się dzieje w tym greenhouse'ie? O, ciałko.
Dwa trupy.
Ulala, i sugar i marmolada, no proszę. Ja znalazłam marmoladę w greenhouse'ie. Kurcz.
Okej.
Kto? Dobra, powiedzcie, gdzie jesteście. Gdzie jesteś, Sozo?
Admin, widzę główki.
A skąd przyszedłeś do admina?
Z centrali się mijałem, z strony admina zbiegała Najarana.
Najarana, gdzie jesteś?
W kontrolu. I potwierdzam, nie wiem, bo się zgubiłam.
Gdzie byłaś wcześniej?
Gdzieś tu chyba jeden, a drugi kontrol.
Mhm. Dobra, i Sylwek, gdzie ty jesteś?
I on zbiegał, ale nie wiem, on mi zniknął w ogóle tak magicznie.
Jestem w deposit.
Depozyt. Aha, depozyt. I z kim tam jesteś?
Samemu akurat.
A z kimś byłeś wcześniej?
Gdzieś 10 sekund temu widziałem się z Sugarem, który nie żyje akurat.
A no to by się zgadzało. Dobra, Sylwuś, no ja wołtuję tym razem już na ciebie, no. Za dużo wskazywało na ciebie wcześniej. Coś kręciłeś z pozycją. Teraz widziałam bardzo długo, że tam są dwie osoby. No i pewnie to Sugar leży, bo ja znalazłam marmolada, a kto drugi jest, to przyznam, że nie wiem. Najarana albo Sozo. Pewnie już jest
No, Najarana
On zniknął w
przegrana giera.
zbiegała ze strony admina.
ogóle tak dziwnie.
W razie czego. Więc biegła potencjalnie z greenhouse'u, mogła przebiec przez admin i się spotkaliśmy.
Ale gdzie jest Greenhouse? Ty mówisz o mnie teraz?
Tak, bo my się spotkaliśmy, ale z admina biegłaś, z tej strony admina biegłaś.
Ja nie biegłam z Greenhouse'a. Nie byłam w ogóle u góry. Nie byłam na prawej stronie.
Minęliśmy się, zbiegałaś z admina, biegłaś w stronę kontrolsów.
Z lewej strony wybiegałam.
Z prawej teraz się minęliśmy.
Z lewej strony biegłam. Nie byłam w ogóle w adminie.
Przy bufecie. Mówię, że się spotkałaś się ze mną, czy nie w takim razie w tej rundzie?
Spotkałam się z tobą. Koło kontrola.
I się spotkaliśmy przy bufecie.
Nie.
Wybiegłem z bufetu. Okej, no nie wiem.
Nie.
Mi się wydawało, że z admina biegłaś przy bufecie.
Nie. Nie byłam w ogóle w adminie.
No nie wiem. W każdym razie się zgadza to, że są dwie główki w depozycie, dwie główki w greenhouse'ie, nie ma żadnej innej główki więcej. Więc Sylwex teraz i tak... Może Sylwex dwójkę zabił, bo długa runda.
Ale może...
No, mogło też tak być.
Jak nie, to dupa. Słonia.
Kurczę, tylko Sylwek mi został do podpalenia.
Czyli już po?
Tak.
Nice. Sylwuś, ty dwa ciała zrobiłeś?
Tak, to robię ja.
Ładnie. Dobra, co ja dostanę? Impo jakiegoś? O proszę, Felix, się przekonałeś. Zachęciła cię mapka. Serem jestem. Aha. Dobra, co my mamy za zadanie? Tutaj zaraz na staku coś padnie. Sozoch i Najarana poszli w lewo. O, kanapeczkę robimy, super. Szczęka, ucho i to oko. O Jezus, wyszłam. Szczęka, oko, ucho. Szczęka, oko, ucho. Jezu. No, gdzie to się klika?
Nie mogę tego podnieść, nie to. Szczęka, oko, ucho i to. Dobra. Git. O nie, już zginęłam, fuck. O, Najarana, lecisz! Lecisz za zabójcą! Najarana, lecisz! <laughs> Tam masz ślady po śladach. No. Mama po części stawia. A, to spoko.
To ciała.
Hello.
Najlepiej jakby ktoś podjął tą rozmowę, bo ja tu i tak nic z tego nie ogarniam.
Ja jeszcze mam takie pytanko co do mapy.
Ja mam pytanie.
Czy to są Vitalsy?
Ja ich nie widziałem nigdzie jeszcze.
W sensie mówisz o ciele, gdzie leży?
Nie, się pytam ogólnie, czy są Vitalsy na tej
Boże, co to za automod, który mi
Nigdzie nie widziałem niestety.
Ja mam pytanie.
Tylko
takie rzeczy tutaj tam. Koala, jak będziesz robił, to ja chętnie popatrzę.
Czy te pęcherze to są wenty, czy to coś...
Pęcherz, tak, to są wenty.
Tak, to są wenty.
Lubię patrzeć, jak się ktoś męczy z apokalipsą.
No to właśnie przy tych pęcherzach jest ciało.
Ale chcesz tą największą? Najsilniejszą?
Bo tak, co masz na swoją obronę?
W sensie tą, o Jezu, złotą czaszeczkę.
Nic, kurwa, ona jest ślepa, ja jestem z Sozo w weaponsach i robię strzelanie. Weszła tam ze mną, a potem wyszła. No jajeczko.
Ale on pierdoli.
Wtedy będzie duo z Sozo Marmolada.
Chyba tak. Nie no, przecież Marmolada nie wydała tak Sozo, tak tego. A,
Nie, to co robisz mi tu ochotę, Koala, no.
Nie, Lucek, przepraszam, Lucek Marmolada.
Ludzka od razu.
No właśnie, tak.
Nie, ludzka od razu wydaje.
To na Jaranę widziałem.
Aha, no
Jaka to jest rura?
To ja widziałam.
Nie dość, że komiesz źle w oczy, to jeszcze mi chce wyrzucić.
W jakie oczy? Ja nie mam oczu.
No wiem, no tylko
Nie no, ja zabiłem.
Dobra, przepytajmy.
Ja zabiłem.
Kto gdzie teraz jest? Co za gdzie skończyłeś?
Ja zabiłem się, zwentowałem, jestem w laboratorium, niech będzie.
Okej, czyli...
Ja jestem pod greenhouse'em po lewej stronie od wejścia.
Olson, ty gdzie jesteś?
Ja tam, gdzie mnie zostawiłeś? W weaponsach?
Dobra, Marmolada. Dobra, ciebie widziałem. Sylwek,
Ja jestem... Okej.
Sylwek, gdzie skończyłeś?
Admin.
Na adminie, dobra.
A gdzie jest admin?
Lucek?
A, dobra, widzę.
No ja jestem na weaponsach, strzelam do Polaka.
Dobra, a na Jarana wiem gdzie jest. Dobra, Koalson, widziałeś Lucka?
Lucka zostawiłem z marmoladą właśnie tam na dole. W tych drzwiach, co się wchodzi, nie?
Tak. I tam Marmolada sama stoi.
No, to muszę znotować.
Nie, nie stoję sama, po prostu Lucek wchodzi i wychodzi z pęcherza.
Co ty gadasz, kobieto?
A gdzie jesteś, Lucek?
<laughs> Na weaponsach strzelam, kurwa.
To może ewentualnie Morphling? Może być Morphling? Nie?
To by tak wentował się przy nich?
Nie, biegłam za nim od samego początku. Robię te same ruchy co Lucek.
Wentował się tak
Dobra, Felix, to ogarnij sobie to tam, jak Sozo ci
A, czyli zrobiłaś?
Nie,
mówił i jak będziesz gotowy, to przyjdź na
Zapłaciała?
Double killa zrobili.
poczekalnię.
Robisz te same ruchy, co on.
Taka taktyka nasza.
On zrobił jedną, to będę drugą.
Weź się to skip. Czekaj, jak nie mógłby to Koalson, Marmolada i teoretycznie ja.
Nie no, ja mówiłem, że zabiłem i się tepnąłem do laboratorium.
Zagłosowałem na siebie nawet.
I chuj ty, bo skaczę po wentach, to wszyscy na mnie głosują. No zajebista gra.
Ja na Sozo.
Przy wentach znalazłam ciało.
Zamknij, bo ja nie wiem.
Tu Marmolada ślepota tak powiedziała, no ja pierdolę.
Ja na Sozo głosowałem.
To prawda, były dwa głosy.
No, nie mówię, jaką mam rolę.
Dobra, idziemy robić taski. Będziemy przykładnym crewmate'em. Co my tu mamy do zrobienia? O, co za daleko poszłam. Tutaj kabelki jakieś? Nie, karta. Dobra, 3, 3, 9, 8, 6, ok. Lecimy do depozytu. Depozyt, depozyt. Kabelki, ok. Fajne są te kabelki, podoba mi się ich wygląd. Dobra, lecimy dalej. I ile tu tasków? Co to jest? Organs, co? Anomalies? Jezus Maria. To są chyba jakieś organy, to bym powiedziała, że anomalie, a to są jakieś huesos? Nie wiem, co to są huesos. Co? Nie wiem, to też jest anomalis pewnie, dobra. Skanik. O, impostor zginął.
Ty.
Super wyszedł.
Dobra. Tu szeryf zabił, widziałem.
Okej.
No dobra, przyznawał się, no i tyle, i co miałem mu dać, chodzić całą rundę za nim biegałem.
Ale kto?
No co? Zabił, on zabił w tej rundzie. Ja na niego też głosowałem, na kamerach widziałem, dlatego na Jarena widziałem, jak zobaczyłaś te ciało, podbiegłaś od tego ciała i później wróciłaś do niego i dopiero je zgłosiłaś.
Tak, bo sprawdzałam, czy kogoś w bufecie nie ma poprzednim.
Tak. Tak, właśnie dlatego ten.
A ty nie biegłeś teraz za Sozo?
Całą rundę go goniłem.
No.
I dopiero na światłach go złapałem.
A, i ty go jakby zabiłeś, czy jak to działa?
<laughs>
Mhm.
No.
Nie, nie, jest dwóch impostorów, tylko Freezer
Dobra, weźcie, skipnijcie i tyle.
To jeden impostor został, tak?
chyba był Warlockiem. Tfu, nie Warlockiem, tylko tym, Thiefem i zabrał rolę Sozo.
No raczej tak.
Nie wiem.
Ojciec dwa głosy
Dlatego jest
Mi
z dupy,
teraz,
możecie
no nie
no...
wszystko powiedzieć, nie?
wierzę.
Nie mam majora, bo jest więcej głosów. Jest 6 głosów.
Dokładnie tak, Koala. Jak działa, to chodź na poczekalnię. Dobra, a my dalej robimy taski. Co my tu mamy? Kabelki. Kolejne. Muszę ogarnąć, jak w tej... W ogóle jak wyglądają tu wenty. Gdzie są wenty na tej mapie? Okej, tu jest jakiś went zaklejony. Nie wiem, jak wyglądają tutaj wenty. Dobra, robimy skana. A, tu jest went, okej, widzę. Dobra, jak skończymy gierkę, to się wpuszczę. No. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Bye!